Księga Mądrości, rozdział trzynasty. Głupi z natury są wszyscy ludzie, którzy nie poznali Boga. Z dóbr widzialnych nie zdołali poznać tego, który jest. Patrząc na dzieła, nie poznali Twórcy. Lecz ogień, wiatr, powietrze chyże, gwiazdy dookoła rwącą wodę lub światła niebieskie uznali za bóstwa, które rządzą światem. Jeśli urzeczeni ich pięknem wzięli je za bóstwa, winni byli poznać, o ile wspanialszy jest ich władca. Stworzył je bowiem Twórca piękności, a jeśli ich moc i działanie wprawiły ich w podziw, winni byli z nich poznać, o ile jest potężniejszy ten, kto je uczynił. Bo z wielkości i piękna stworzeń poznaje się przez podobieństwo ich sprawcę. Ci jednak na małą zasługują naganę, bo wprawdzie i oni błądzą, ale Boga szukają i pragną Go znaleźć. Obracając się bowiem wśród Jego dzieł, badają i ulegają pozorom, bo piękne to, na co patrzą, ale im także nie można wybaczyć. Jeśli się bowiem zdobyli na tyle wiedzy, by móc ogarnąć wszechświat, jakże nie znaleźli rychłej jego, rychlej jego władcy? A nieszczęśni w rzeczach martwych zadufani ci, co bogami nazwali dzieła rąk ludzkich. Złoto i srebro, dzieła sztuki, wyobrażenia zwierząt lub bezużyteczny kamień, dzieło starożytnej ręki. Oto jakiś cieśla wyciął odpowiednie drzewo, całą korę zdjął z niego, umiejętnie je obrobiwszy ładnie, sporządził sprzęt przydatny do codziennego użytku. A z odpadków tej obróbki użył do ugotowania strawy i nasycił się. Wziął spośród nich odpadek na nic już niezdatny. Kloc kręty, poprzerastany sękami, rzeźbił, bawiąc się pracą dla odpoczynku. I kształtował, próbując swej umiejętności. Odtworzył w nim obraz człowieka lub uczynił coś podobnego do jakiegoś lichego zwierzęcia. Pociągnął minią, czerwienią jego powierzchnię zabarwił i zamalował na nim wszelką skazę. Przygotował mu pomieszczenie stosowne, na ścianie umieścił, przytwierdzając żelazem. Zatroszczył się więc o niego, żeby czasem nie spadł, wiedząc, że sobie sam pomóc nie zdoła.
<clears throat> Bo jest tylko obrazem i potrzebuje pomocy, ale gdy się modli w sprawie swego mienia, w sprawie swych zaślubin i dzieci, nie wstydzi się mówić do tego, co bezduszne i co bezsilne, prosi o zdrowie. Do tego, co martwe, modli się o życie. To, co najbardziej bezradne, błaga o pomoc. A o drogę szczęśliwą to, co nie potrafi chodzić. O zarobek, o pracę, o rękę szczęśliwą, o sprawność prosi to, co ma ręce całkiem bezsilne. Koniec trzynastego rozdziału Księgi Mądrości. Rozdział czternasty Księgi Mądrości. Inny znowu, żeglując i chcąc przepłynąć groźne fale, wzywa na pomoc drewno, bardziej kruche niż unoszący go statek. Ten bowiem wymyśliła wprawdzie chęć zysków, a twórcza mądrość sporządziła, ale steruje nim opatrzność Twa, Ojcze, bo i na morzu wytyczyłeś drogę. Wśród fal ścieżkę bezpieczną, wskazując, że ze wszystkiego możesz wybawić. By i ktoś niedoświadczony mógł wsiąść na okręt. Chcesz, by dzieła Twej mądrości nie leżały odłogiem, więc i najlichszemu drewnu ludzie zawierzają życie i przebywszy burzliwe fale, ratują się na tratwie. Bo i w początkach, gdy ginęli, wynosili olbrzymi, nadzieja świata schroniła się w arce i pokierowana Twą ręką zostawiła światu zawiązki potomności. Błogosławione niech będzie drzewo, przez które dokonuje się sprawiedliwość. Ale tamto ręką obrobione, przeklęte i ono, i jego twórca. On, że je wykonał, ono zaś, że choć zniszczalne, dostało miano Boga. Jednakowo Bogu są nienawistni i grzesznik i jego grzech. I dzieło wraz z twórcą zostanie ukarane. Dlatego i na bożki pogańskie przyjdzie karzące, karzące nawiedzenie. Bo się stały obrzydliwością pośród stworzeń Bożych, powodem upadku dla dusz ludzkich i sidłem dla nóg ludzi głupich. Wymyślenie bożków to źródło wiarołomstwa. Wynalezienie ich to zatrata życia. Nie było ich na początku i nie będzie na wieki. Zjawiły się na świecie przez ludzką głupotę. Dlatego sądzony im rychły koniec. Ojciec w przedwczesnym żalu pogrążony sporządził obraz młodo zabranego dziecka i odtąd jako Boga zaczął czcić ongiś zmarłego człowieka. Dla poddanych zaś ustanowił misteria i, i wtajemniczenia.
A z biegiem czasu ten zakorzeniony bezbożny obyczaj zaczęto zachowywać jako prawo i na rozkaz władców czczono posągi. Ludzie, nie mogąc z powodu odległego zamieszkania czcić ich osobiście, odległą odtwarzali postać, sporządzając okazały wizerunek czczonego króla, by nieobecnemu schlebiać gorliwie tak jak obecnemu. Nawet tych, co go nie znali, do wzmożenia kultu skłaniała dążność twórcy do sławy. Ten bowiem, chcąc się <clears throat> może przypodobać władcy, sztuką swą doprowadził wizerunek do większej piękności. A tłum, zachwycony urokiem dzieła, uznał za bóstwo tego, którego dopiero co czczono jako człowieka. I dla żyjących zasadzką stało się to, że ludzie, ulegając nieszczęściu lub przemocy, nadali nieprzekazywalne imię kamieniom i drewnu. I nie dość, że błądzą co do poznania Boga, ale ponadto, żyjąc w wielkim zamęcie niewiedzy, to tak wielkie zło nazywają pokojem. Bo gdy odprawiają dzieciobójcze wtajemniczenia, czy skryte misteria, albo szaleńcze pochody z przedziwnymi obrzędami, nie zachowują w czystości ni życia, ni małżeństw, lecz jeden drugiego podstępnie zabija lub cudzołóstwem zadręcza. Wszędzie się wmieszały krew i morderstwo, kradzież i podstęp, zepsucie, niewierność, gwałt, krzywoprzysięstwo, ucisk dobrych, niepamięć dobrodziejstw, znieprawienie dusz, grzechy przeciwne naturze, rozprzężenie w małżeństwach, cudzołóstwo i rozpusta, kult bożków niegodnych nazwania. To początek, przyczyna i szczyt wszelkiego zła. Albo szaleją w zabawie, albo prorokują fałszywie, albo niegodziwie żyją, albo przysięgają pochopnie. Zawierzyli bezdusznym bożkom i po krzywoprzysięstwie nie boją się nieszczęścia. Ale przyjdzie na nich kara słuszna za jedno i drugie, że źle myśleli o Bogu, trzymając się bożków, i że gardząc uczciwością przysięgali przewrotnie na kłamstwo, bo nie potęga bóstw wzywanych w przysiędze, lecz kara grzesznikom należna, nastaje zawsze po przestępstwie przewrotnych. Koniec czternastego rozdziału Księgi Mądrości.